Zbigniew Filar, dzień dobry Państwu. Raport Regionu. Dzisiaj ze mną Jacek Jabłoński, lider Wiosny w Tarnowie, Lewica Tarnowska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Jacku, wybory dziesiątego maja miały się odbyć, były planowane przez Prawo i Sprawiedliwość. Tutaj opozycja dość mocno negowała i e, tą formę korespondencyjną. E, Lewica też e, nie zagłosowała w Senacie za tymi poprawkami, które Senat e, miał do przerobienia. Zmienili to jakby całą tą ustawę. Kiedy teraz wybory w ogóle? Czy one się odbędą do szóstego sierpnia?
Panie redaktorze, wybory rzeczywiście miały się odbyć dziesiątego maja, natomiast myśmy od razu twierdzili od samego początku, że przede wszystkim wybory muszą być demokratyczne, muszą być przeprowadzone w sposób bezpieczny i muszą być przeprowadzone w taki sposób, który nie będzie budził wątpliwości. Dlatego Lewica od razu od samego początku proponowała wprowadzenie stanu klęski żywiołowej, który pozwoliłby jakby po pierwsze zająć się przede wszystkim tymi najważniejszymi problemami, które w tej chwili mamy, czyli pandemią, ale też przeprowadzeniem wyborów w sposób przemyślany, zorganizowany i bezpieczny. No, wyszło jak wyszło. Nie udało się, mimo tego, że Jarosław Kaczyński starał się przepchnąć te wybory w maju za wszelką cenę, nie wyszło. On jest największym przegranym tej sytuacji. Pan Jarosław Gowin chciał zaistnieć, zaistniał, tylko że no, wszyscy my płacimy za to tym, że stworzył się teraz no, ogromny chaos prawny i tak naprawdę no, trudno jest w tej chwili tak na sto procent powiedzieć, jak to się ułoży.
No ja wiem, że pana w Sejmie nie ma, czy w Senacie, ale ten chaos prawny to to jest właśnie też pokłosie decyzji Lewicy.
Lewica postępowała zgodnie z, z procedurą legislacyjną. Senat miał trzydzieści dni na zajęcie się tą sprawą i no, nie jest w naszym zwyczaju przeprowadzanie ustaw szyb na szybko w sposób nieprzemyślany. Ale chcę powiedzieć tutaj o jednej inicjatywie, ponieważ odbył się niedawno tak nazywany został okrągły stół z inicjatywy właśnie Lewicy, gdzie spotkali się przedstawiciele wszystkich klubów parlamentarnych. No i wygląda na to, że osiągnięto jakiś kompromis. Bardzo możliwe, że te wybory odbędą się dwudziestego ósmego czerwca. My uważaliśmy, że powinny się odbyć troszeczkę później, chociażby właśnie z tego względu, żeby no, zapewnić ten cały proces, żeby on się znów mógł odpowiednio wydarzyć. Natomiast no, oczywiście polityka jest sztuką kompromisu.
Mhm.
No i też chyba już i wyborcy również no, nie chcieliby za bardzo przedłużać już tych kampanii, bo to one się...
I ta kampania też może być troszeczkę inna niż do tej pory ze względu na ograniczenia pandemii.
Ona już była inna, nawet można powiedzieć, że ona była bardzo ograniczona. Ja Przecież no, tutaj jestem koordynatorem sztabu Roberta Biedronia w województwie małopolskim i Robert Biedroń jest jednym z takich kandydatów, którzy najlepiej się czują wśród ludzi. Na spotkaniach, na takich interakcjach. To nie było możliwe i uważamy, że no, ta kampania nie była po prostu pełna, nie, nie było możliwości takiego no, pełnego prezent- pełnej prezentacji tutaj programu konfrontacji.
Ale do tej pory jakby się przeniosła do internetu. Widać było właśnie te przekazy medialne, które sobie nawzajem wytykali jedni i drudzy kandydaci.
Tak, oczywiście ona się odbywała w internecie, no ale no, kampania nie może tylko się odbywać w internecie. To musi być jednak te spotkania, muszą być te spotkania. Ja sam jak, dopóki to było możliwe, chodziłem po ulicach, rozmawiałem tutaj z moimi koleżankami, kolegami, z, z wyborcami, z mieszkańcami, zbieraliśmy podpisy i wiemy, jak bardzo to jest ważny ten kontakt. No, same konferencje prasowe czy same live'y to jednak troszkę za mało.
Teraz, jeżeli ten kalendarz wyborczy będzie już rozpisany, znowu będzie trzeba zbierać podpisy, czy już te podpisy, tak jak mówi P K W, będą zakwalifikowane z tamtej, z tamtego czasu przed dziesiątego maja?
No, według, według tych propozycji Prawa i Sprawiedliwości, które w tej chwili weszły, no, wygląda na to, że nie będzie takiej konieczności, że ci kandydaci, którzy będą, którzy jeżeli zdecydują się dalej kandydować, nie będą musieli zbierać, natomiast nowi ewentualni będą musieli, no ale to, jak widzi pan redaktor, to jest, no, jest to pewne zamieszanie, tak, które moim zdaniem, którego można było uniknąć.
Pandemia trochę przeniosła nasze życie z właśnie tego lokalnego podwórka do internetu. Jak się pan z tym czuje?
Myślę, że no to jest taki problem w tej chwili najważniejszy, z którym wszyscy się zmagamy i z którym, no, z którym powinniśmy być tutaj jako obywatele, mieszkańcy solidarni. My, nasz kraj, no, w szczęście pewne w nieszczęściu, nie był aż tak mocno dotknięty tą pandemią jak kraje zachodnie. Rząd się bardzo chwali sukcesami rzekomymi właśnie w walce z pandemią, co jest moim zdaniem fałszywym podejściem, bo zachorowań po prostu w naszym regionie Europy było dużo mniej niż we Włoszech, niż w Niemczech, niż we Francji.
Może przez te ograniczenia, które rząd wprowadził właśnie.
Ograniczenia wprowadzały wiele innych rządów również, ale no, podobna liczba zachorowań jest na Białorusi, jest w Czechach, jest w Serbii, na Słowacji. Po prostu no, w naszym regionie nie ma aż tylu interakcji.
Jeżeli chodzi o dane Białorusi, to ja bym nie, nie był taki pewien, jakie tam są wyniki, bo mogą być yy, no, nie podawane w pełni.
Ja, ja nie byłbym pewien również naszych, powiem szczerze, ponieważ liczba testów, która jest wykonana w naszym kraju, to jest około pół miliona. Dla porównania Niemcy, które są co prawda dwukrotnie większym krajem, wykonały ich około trzech milionów. Podobnie Włochy, Wielka Brytania dwa miliony. No, jeśli się robimy mało testów, to jest i też mniej wskazań. No też Były pewne niekonsekwencje ze strony rządu. Zakaz wstępu do lasu po dwóch tygodniach wycofany. Mieliśmy problemy w placówkach zdrowia, tutaj niedaleko nas w Brzesku, gdzie było zamkniętych kilka oddziałów, gdzie no, reakcje były bardzo późno. Ja to nie mówię w tej chwili po to, żeby wypominać, no tylko chodzi o to, że to jest taki temat, który uważam powinno być jak najwięcej jawności, jak najwięcej przejrzystości. I Lewica też proponowała to, żeby no, różne rozwiązania, żeby zwiększyć liczbę testów, tak, żebyśmy mogli robić pięćdziesiąt, siedemdziesiąt do stu tysięcy po pewnym czasie dziennie, tak jak w innych krajach, no bo jednak jest to potrzebne, żeby diagnozować sytuację.
A co do lasów, to nie może była też obawa, że jak wszyscy Polacy wyjdą z domów, to ta susza, która była, dzisiaj mamy za oknem deszcz, wówczas mogłoby być zagrożenie. Mieliśmy przykład parku, gdzie się paliło kilkadziesiąt hektarów.
No jest oczywiście pewne zagrożenie, no natomiast jeżeli zagrożenie suszą, no to trzeba tak przedstawić jako zagrożenie suszą, a nie jako walka z pandemią, tak? I tutaj właśnie im mniej obywatele im rozumieją z tego przekazu, im mniej on jest klarowny, no tym bardziej, tym mniej ufają po prostu. A tutaj jest bardzo ważne, żeby było takie zaufanie właśnie w tej kwestii do władzy, no i władza musi bardzo transparentnie działać.
W Tarnowie Lewica się połączy? Będzie silniejsza?
Lewica się łączy, łączą się dwie partie, Wiosna z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Jest to łączenie, które, no łączenie elektoratów, tak to trzeba powiedzieć, które bardzo dobrze się właśnie w, to bardzo dobrze wypadło podczas wyborów parlamentarnych. Ja tutaj reprezentuję Wiosnę i moim celem jest to, żebyśmy zbudowali w Tarnowie, w naszym okręgu tarnowskim najnowocześniejszą ze wszystkich partii.
A to będzie nowa nazwa?
Nazwa się będzie, tak, partia się będzie nazywała Nowa Lewica i będzie połączeniem struktur, mam nadzieję elektoratów, bo to jest największym wyzwaniem obu partii. No i nie ma powodu, żeby w Tarnowie, żebyśmy nie mieli naszych radnych miejskich, żebyśmy nie mieli radnych wojewódzkich, żebyśmy nie zawalczyli, jak już przyjdzie na to czas, o urząd prezydenta. Przecież proszę zwrócić uwagę, że w takich miastach rzekomo konserwatywnych jak Rzeszów, jak Kraków, jak Wadowice swojego czasu włodarzami byli ludzie wywodzący się ze środowisk lewicowych, więc to nie jest niemożliwe, no tylko że to się samo nie zrobi. Dlatego ja uważam, że no, lewica przede wszystkim powinna w tej chwili otwierać się na nowe środowiska, na nowych ludzi. Powinna współpracować z tymi, dla których będziemy naturalnym e, zapleczem politycznym. Ja mam duże szczęście, że w ramach Wiosny współpracuję z, naprawdę z bardzo ciekawymi, z fantastycznymi osobami z różnych środowisk, z różnych pokoleń. To są osoby, które mają kontakty z seniorami. To są też ci najmłodsi. Mamy wspaniałą młodzieżówkę przedwiośnie, która rośnie w siłę, jest coraz liczniejsza. To ci młodzi ludzie robią bardzo fajne rzeczy.
Mamy też przedstawicieli pokolenia trzydziestolatków. To są ludzie, którzy są już doświadczeni, mają, ale też mają mnóstwo pomysłów, rozumieją wyzwania przyszłości, działają w, działali w stowarzyszeniach na rzecz miasta i absolutnie uważam, że tę energię i ten potencjał należy wykorzystać, a to się zrobi tylko i wyłącznie, jeśli dla każdego będą drzwi otwarte, jeśli dla każdego będzie możliwość do wykazania się. No i dopóki będę miał wpływ na tę lewicę, mam nadzieję, że tak będzie, to uważam, że to jest no, jedyna droga, którą lewica powinna tutaj w Tarnowie podążać.
Będzie... Zawalczy pan o przewodnictwo temu nowemu ugrupowaniu?
Panie redaktorze, zobaczymy, jak to będzie, ponieważ oczywiście no, jest to, jest to decyzja demokratyczna członków nowej partii. Wiemy, że do poziomu zarządów wojewódzkich mają być na początku stworzone parytety. Nie wiemy, jak to będzie dalej, ale myślę, że tutaj najważniejsze jest, jest, jest to, w którym kierunku ta lewica pójdzie, tak? I jeszcze raz chcę podkreślić, no bardzo ważne jest, żebyśmy się otwierali. Jest sporo osób, które gdzieś tam z tych struktur nawet odeszły swojego czasu z różnych powodów. I z tymi ludźmi trzeba współpracować, bo to jest nasz, to jest nasze zaplecze, to jest nasz potencjał i tylko w ten sposób wygramy.
Mówił pan o tym, że chcecie mieć swoich przedstawicieli w radach miejskich, w radach wojewódzkich.
Oczywiście.
A co to w ogóle może przynieść ta, dla miasta Tarnowa? Takie odświeżenie, powrót lewicy na salony.
Tak, oczywiście, no lewica, y, y, rolą lewicy jest jakby myślenie, patrzenie w przyszłość. To jest, my jesteśmy siłą postępową. I my mamy w swoich szeregach sporo osób, które rozumieją to, y, jakie wyzwania stoją również przed miastami tego typu.
A można patrzeć w przyszłość choćby w Tarnowie tak bardzo zadłużonym?
Panie redaktorze, oczywiście no, Tarnów jest miastem zadłużonym, jest miastem, tak jak każdy samorząd w tej chwili, który cierpi z powodu również strat spowodowanych pandemią. No, szacuje się z tego, co ja wiem, około pięćdziesiąt milionów złotych w tej chwili straty, które będą w, w Tarnowie, ale w Krakowie to był...
No, przy ponad czterystu milionach to już niewielka różnica.
No, no ale przy ośmiuset milionach tak, dochodów zaplanowanych, no to jest, jest konkretny cios. I oczywiście z tym się trzeba zmagać, ale też trzeba mieć takie, powiedziałbym, taką wizję troszkę bardziej miękką, powiedziałbym, to znaczy też taką strategiczną. I takim największym tutaj, jedną z największych bolączek Tarnowa jest to, że młodzi ludzie tutaj nie zostają, że rzeczywiście jak się bada, były takie badania, które pokazywały, że ludzie młodzi nie, nie wiążą się z Tarnowem. I to nie jest tylko problem Tarnowa, to jest problem w ogóle miast takiej, powiedziałbym, średniej wielkości. I Ja tak troszkę się tym interesuję i widziałem na przykład przykład różnych miast, jak sobie z tym radziły. Przykład Hamburga na przykład, gdzie od dwa tysiące jedenastego roku wyszła uchwała, że jedna trzecia wszystkich mieszkań, które są budowane w tym mieście, w tym niemieckim mieście, musi być, to muszą być mieszkania komunalne, dotowane o, niskich, o niskim czynszu. I to bardzo pozwoliło rzeczywiście po pierwsze zatrzymać ludzi w mieście, po drugie obniżyć czynsze również na tym wolnym rynku, no bo wiadomo, jest pewna presja czynszy. Stworzenie też warunków zamieszkania takich pełnych, z infrastrukturą taką społeczną, z usługami, bo wiadomo, przy naszym deweloperskim prawie trudno jest czasem o plac zabaw przy budowanym bloku. To wszystko można zmienić i także taką poczucie, że w tym mieście się dobrze dzieje. To jest bardzo ważne, bo takie tworzenie więzi tutaj w, między mieszkańcami jest no, też czymś, czego nam bardzo, bardzo potrzeba, żeby ludzie byli dumni z naszego miasta, żeby chcieli tutaj zostawać. A też proszę zauważyć, że chociażby, no, ja tak mówię o tych mieszkaniach, oczywiście jest wiele innych tematów, ale no, mieszkanie to jest taka jedna z tych najbardziej podstawowych potrzeb. Jeżeli zatrzymuje, tak, i trochę zmniejsza też tą presję na, na ten konieczny poziom wynagrodzenia.
I to, co zatrzymuje w danym mieście.
Ludzie uciekają do Krakowa, uciekają do Warszawy, no bo tam mogą więcej zarobić, ale też muszą więcej wydać na to mieszkanie. Jeśli ono jest zapewnione po umiarkowanej cenie, wtedy no, chętniej ludzie zostają. No mało kto chce tak naprawdę wyjeżdżać ze swojego miasta.
Na to ma się jeszcze trzy i pół roku tak naprawdę, bo wybory samorządowe e, będą ponad, e, za ponad trzy lata. E, przygotujecie do tego czasu taką ekipę i program dla miasta?
No. No my już nad programem pracujemy. Oczywiście no nie wiemy, kiedy go ujawnimy, no bo tak jak pan redaktor stwierdził, do wyborów samorządowych jeszcze troszeczkę czasu, no ale my, my go przygotowujemy dlatego, żeby wiedzieć, w jakim kierunku iść, tak? I
To będą też jakieś konsultacje z mieszkańcami?
no na pewno będą i konsultacje, ale też w tej chwili jesteśmy na etapie takiego troszeczkę, no jak to się mówi, benchmarkingu, czyli stajemy, staramy się patrzeć, jak robili ci, ci, to ci, którym się udało i rzeczywiście jest dużo.
Czyli za przykład nie bierzecie magistratu tarnowskiego.
Panie redaktorze, są dobre i rzeczy również i w Tarnowie, które się dzieją, ale my patrzymy przede wszystkim na to, co możemy nowego też wnieść, tak? Co, no, co nowego. I tutaj jest, no, jest mieszkalnictwo, jest edukacja, jest budowanie tych więzi, jest kultura, no jest wiele takich tematów, jest oczywiście przyciąganie inwestorów i na te tematy będziemy się na pewno wypowiadali.
Bardzo dziękuję. Dziękuję również Państwu.
Dziękuję bardzo.